Hej, z tej strony Franczzzzesko, witam was w grze Żulionerzy. Gra y, inspirowana jest y, programem Milionerzy, tylko y, musisz uzbierać jak najwięcej butelek z piwem. Są pytania takie, no, śmieszne. No i możemy zacząć. Życzę miłej zabawy. Nowa gra. Jak się nazywa gra, w którą aktualnie grasz? Tony Hawk S Pro Skater pięć, Żulionerzy, Wąż na Noki, Diablo trzy. E, no, Żulionerzy. Uwaga. Tak, dobrze. I jak widzicie, jed... co to jest bir... BitTorrent? Yy, najlepszy... Dobra, strzelam. Yy, mm, to. D. Protokół umożliwiający wymianę danych. O, jest! Zgadłem! Dobra, ciśniemy. Sorry. Które z wymienionych państw graniczą z Polską? Australia, Niemcy, Niemcy. Zjednoczone Emiraty, Bułgaria. Jak się nazywa typa? Się typa, która, który siedzi w Sejmie i głosuje nadzwyczajnie idiotycznie. Okej. Okay. Poseł będzie, prawda? Tak. Dobra, ciśniemy. Który z powyższych typów zdanie, y, zada, y, zadaje pytania? Y, Piotr Kraśko, ten po lewej, gościu z młotkiem zamiast czoła, ten po prawej. Y, to ja myślę... No ten po prawej. Tak! Dobra. Wygramy. Który z tych nazw nie jest nazwą żadnego znaku zodiaku? Panna, ogń, ognik, co? Bo wodnik jest, lew jest i panna jest. Ognik, tak. Dobra. Już mamy kolejny. Co nigdy się nie zepsuje? Mięsny jeż, budyń waniliowy, wódka i miód, chleb i wino. Ym, nigdy chyba się nie zepsuje wódka i miód, prawda? Wódka i miód? Tak, dobrze. Dobra. Jak nazywa się pies z rodziny zastępczej? Misiek, ślimak, ślinianik, jak? Spermia. Spermiak. Spermiak. Ja pierdolę. No, misiek. No nie, no dupa. To jak się nazywa? To jest.
Co to jest? What? Jaki Józef Sake? Dobra. Y, jakich części jest najwięcej w normalnym rowerze? Szprych? Szprych, co? Pedałów, kierownic, homoseksualistów. Okej, homoseksualistów najlepsze, prawda?
Kolejne drugie pytanie.
O czym jest piosenka w tle w Żulionerach? O winie, o piwie, o wódce, o seksie. W seksie. O winie, o piwie, co? No, no o wódce. Może. O Jezu! Jaka ta piosenka jest wkur... Nowa gra, dobra. Które z wymienionych państw graniczą z Polską? No to było Niemcy.
Chyba by warto odpowiedzieć.
Mało pytań jest w tej grze, ale tak to jest śmieszne. Jak się nazywa, jak się nazywa się pierwszy czarnoskóry prezydent Stanów Zjednoczonych Ameryki? <laughs> Michael Jackson. No, Barack Obama. Dobra. Już ile mamy? Trzy butelki, dobra. Jaka gwiazda znajduje się najbliżej Ziemi? Słońce. Rysio z klanu, no co, też gwiazda. <laughs> Jest. Co oznacza skrót P K P? Polskie kole- Kolejowe Powolne, Polskie Koleje Państwowe, później koleją pojedziesz, poczekaj, kiedyś przyjedziemy. Polskie Koleje Państwowe. Jaki tytuł nosi powieść Henryka Sienkiewicza o, o, o przygodach Stasia i Nel? Na wydmach i w dżungli, w pustyni i w puszczy, przygody pana Pedobeara, <laughs> Krzyżacy. W pustyni i w puszczy. Kto był, tre, były, kto był trenerem, kto był trenerem reprezentacji e, Polski w piłce nożnej podczas Euro dwa tysiące? No Franciszek Smuda, kto? Jose Mario. Co słuchać bez zmian? Franek Smutas. Franek Smutas. Dobra. Kto grał kapitana Jacka Sparrowa w filmie Piraci z Karaibów? Johnny Depp. Hanka od kartonów. Leonardo DiCaprio. Dokończ przysłowie. Ile wina w głowie, tyle żygów w rowie, tyle kłamstwa w słowie, tyle ładnych lasek w klubie, tyle prawdy w słowie. No to, no to jakieś rozsądne, co? Co to koszelina? Kosz z pędów bambusa, czerwony barwnik, dodatek do żywności. To.
Koszelina pochodzi od... Yy, właśnie czytałem, czytałem ciekawostkę. Yy, koszelina pochodzi od yy, muszek małych w Ameryce, które latają, one robią kupę i to się... Yy, takie czerwoną kupę i to się dodaje właśnie do tych i to zabarwia ten, na przykład jakiś serek dania i tru, jecie truskawkowy, to macie do tego czerwony. Zobaczcie sobie składniki. Jak się nazywa pies, bohater serialu Komisarz Alex? No Alex. Azor. Belzebub. Bub. Razor. Azor. Alex. Dobra. Ile krowa ma wymion? Yy, ma, to ma... Yy, pięć, cztery. Yy, jak się nazywa producentka płyta Donata Ona, która zdobyła status złotej jeszcze jako pre do, preorder? Słowiańska krew, nie lubimy robić, równość, nie lubimy robić chyba. No, słowiańska krew? No dobra. Dobra, zgarnąłeś gwarantowaną trzysta dwadzieścia butelek, no to dobrze. Dobra, no to ziomeczki, na tym zakończymy. No i widzimy się w następnym odcinku. Sayonara! Jakbyście mogli, to łapki w górę.